No witam. Ogólnie to patrzcie to. Eee, bo jak kogoś zastanawiało, czy miałem rację, czy nie miałem racji, czy to się opłaciło, czy się nie opłaciło, ogólnie to patrzcie to. Nie. Nie, to nie. dziesięć, pięćdziesiąt procent tak o. Tu też, tu też. Myślę, że nie pięćdziesiąt procent, ale to dalej do góry leci. No i jaka jest z tego konkluzja? Konkluzja jest taka, że ja e, generalnie o tej naklejce, generalnie w tych naklejkach to z kilometra było wiadomo, że coś tu nie gra, nie? I ja miałem jedną obiekcję wobec tego, tylko to jest, jeżeli to faktycznie urośnie, to co się stanie za tydzień, kiedy będzie można to sprzedać? Pamiętajmy, że nie można sprzedawać po zakupie z rynku przez tydzień. I się zastanawiałem, jak to będzie wyglądało. Czy na przykład to se wzrośnie faktycznie, ale ludzie, którzy byli przede mną i kupowali, załóżmy tutaj, tutaj, no nie wiem, no to w sumie okres paru dni, nie, ale no załóżmy tutaj, nie? Czy ktoś tutaj kupując, gdy ja kupię tutaj, nie będzie chciał sprzedać, załóżmy za te parę dni, nie? I w ten sposób ta cena będzie, załóżmy, se troszeczkę podejdzie do góry i będzie się utrzymywała, załóżmy, na dwadzieścia pięć zamiast na dwadzieścia trzy czy dwadzieścia sześć, nie? Więc i to był mój jedyny problem, jeśli chodzi o inwestowanie w to, że nie wiadomo, plus pamiętajmy, że w zasadzie tego nie dodałem, bo to jest bardzo ważne, że z chwilą wyskoku tej ceny opłaca się wymieniać gwiazdki na to, więc e, za ten tydzień, kiedy oczywiście załóżmy ktoś zainwestował przed i by chciał sprzedać i te osoby, które to wymieniły, będą to sprzedawać, jeżeli cena zostanie jaka jest. I ja się bałem, że po prostu to będzie inwestycja typu wyjście na zero, nie? E, chociaż dlatego nie zainwestowałem w to dziesięć tysięcy, tylko trochę mniej. Taki bardziej operacyjny, operacyjną kwotę, co jestem w stanie generalnie wyjść na zero z nią i nie będę jakoś smutny, bo też nie jest jakoś ogromna. E, no więc tak, ale dalej. Generalnie widać, że ta naklejka to se trochę opóźniła się w rozwoju, nie? Względem innych. A patrząc na przykład na tą, albo nie, na tą, bo ta mocna ogień to jest trochę wyjątek, to ten wzrost jest generalnie stały, nie? W sensie to se wybiło do tych siedmiu, se spadło, wybiło se, se spadło, pewnie wybije się z powrotem, nawet nie wiem, czy może można dokupić tego, bo dalej siedem złotych uważam, że to jest za żałosną cenę.
E, to wybiło trochę wcześniej chyba, no właśnie, nie, dwudziestego siódmego już, dalej już od trzech dni jest na szczycie, nie? I w zasadzie chyba, o cholera, to kosztuje trzy trzydzieści? No widzicie, i to też, nie? Od tygodnia w zasadzie, o, no w zasadzie od tych trzech dni dalej, no może tam do dwóch i pół. Więc e, wydaje mi się, że patrząc na taką prostą analogię tych naklejek, e, ta naklejka, ta i w zasadzie wydaje mi się, że wszystkie inne będą szły tym samym torem, to znaczy, że ten problem, który miałem przed e, inwestycją w to, jest trochę rozwiązany, to znaczy to wzrost nie jest stłumiony e, tak szybko, jakby mi się wydawało, więc e, póki co to dobrze prognozuje, jeśli chodzi o to. E, a zobaczymy też za ten równo tydzień, nie? W sensie tu też nie ma co się nad tym trochę rozdrabiać, nie? I tego analizować w milion różnych sposobów, bo to też jest chyba jeden z najbardziej prostszych elementów tego rynku, jaki jest, jak to zrozumieć. To też nie trzeba być jakimś turbomądrym człowiekiem, więc nie, chyba wydaje mi się, że każdy to rozumie, nie? Ale czasami trzeba nazwać rzeczy po imieniu i wydaje mi się, że no, zobaczymy. Zobaczymy, ale póki co prognoza jest spoko. Na przykład to też, to było po chyba złoty sześćdziesiąt mi się wydaje, jeżeli się nie mylę. Tak, dokładnie, po złoty sześćdziesiąt. No i wydaje mi się, że jak o ósmej rano sobie to spada ogólnie zwykle, to tak e, potem sobie rośnie, nie? Tak do dziesiątej, czyli tak mniej więcej za, nie wiem, parę godzin od dzisiaj, od teraz <laughs> będzie pewnie możliwe, że więcej, bo patrząc na, na przykład na te naklejki inne, to tak się dzieje. To samo z tą. W zasadzie, no, identyczna sprawa, nie? Właśnie, godzina ósma się spada i godzina trzecia, ale o dziesiątej też już są jakieś wyniki, nie? W stosunku do tego, co tu było. Więc nie wiem, czyż tutaj, nie, no tutaj też, no nieważne. Zobaczymy. Strzał jak najbardziej trafiony. Czy do realizacji dojdzie, tego nie, nie wiemy. To też w zasadzie. Chociaż tego, tego się nie spodziewałem, że to tak wystrzeli. Jak szczerze, gdy to było po trzydzieści pięć złotych, to wydawało mi się, że... Bo gdy ja nagrałem ten film, to to było już po trzydzieści sześć, nie? Ja mówiłem, że to w zasadzie jest już tak, czy tam trzydzieści osiem, nie? Że to już jest w zasadzie spoko, nie? Że... Ale zobaczymy, zobaczymy, bo czterdzieści osiem faktycznie się sprzedało, no trochę doszło sprzedaży, nikt nie kupuje póki co, tylko na zleceniach kupna. Zobaczymy, co się stanie dzisiaj wieczorem, zobaczymy, co się stanie jutro wieczorem. No ja mówię, jakie są moje predykcje, nie? Ale chyba to tyle w tym temacie, nie ma więcej do powiedzenia, nie wiem, może tu coś jeszcze jest takiego, że można byłoby w to zainwestować, nie wiem. Może coś takiego jest, eee, możliwe, że jest. O, czekajcie, o, no możliwe, że jest.
Mm. A, już nie jest, już za późno. Już to było wczoraj wieczorem. No dzisiaj już niestety nie. No trudno. Eee, tyle by było w sumie. Mam nadzieję, że no, się dało słyszeć w ogóle.